Siema, siema. Słuchajcie, mam następny model, jeżeli chodzi tych soczewkowych. To są takie lampy, podwójne soczewki. Wymiar 7,5, 4 jest wysokie sama lampa, 5 jest razem z tym cięciem światła. Też są naprawdę bardzo mocne. Robiłem nagranie wczoraj, za chwilkę będzie nagranie, jak oni świecą. Świeci tak, oczywiście białe światło jest i dodatkowo jeszcze żółte światło. To jest model B71, kosztuje 115 zł za dwie sztuki. Mocowania, wszystko jest w zestawie, tak to polecam, są ciężkie, solidnie, bardzo dobrze wykonane lampy. To tutaj nic więcej dodać, nic ująć, tak. Cięciem światła wszystko jest. 12 W jest moc światła, to pobór prądu, bo tak mierzyłem. I polecam, naprawdę. Filmik oglądajcie, za chwilkę będzie nagranie, bo wczoraj robiłem filmik. No trzymajcie się, hejka. Na razie. No dobra, właśnie Wam pokazuję ten drugi model. Też jest bardzo mocny. Słuchajcie, można szeroko zrobić, bo to są akurat dwie sztuki. I ewentualnie w górę, no mówię, no zobaczcie, jak jest jasne. To jest dwie sztuki, soczewki z cięciem światła. I jeszcze za chwilę pokażę ten drugi kolor, żółty. No i właśnie teraz jest drugi kolor. Słuchajcie, można tak szeroko ustawić, żeby kąt świecenia był duży. Można ustawić w jednym miejscu, żeby też konkretnie świeciło. Tak to jest mega mocny. Model B71 jest za 115 zł komplet, dwie sztuki. Trzymajcie się, hejka.